Rozmowę rozpocznijmy od refleksji. Chóralistyka ma ogromny wpływ na rozwój kultury, kultury muzycznej w państwie, w regionie, w Europie, na świecie i jak ten rozwój wygląda w tej chwili. Bo można odnieść wrażenie, że świat przyhamował, jeżeli chodzi o chóralistykę, czy to jest tylko złudzenie polskie?
Pewnie ma pan dużo racji w tym, bo to nie jest tylko zjawisko polskie. Ja mogę powiedzieć, powiedzmy, na przykładzie chórów chłopięcych czy chłopięco-męskich, czyli takich, jakim jest nasz chór, bo mamy kontakty z zespołami też zagranicznymi i wszędzie na świecie niestety jest ta tendencja pewnego braku zainteresowania kulturą wysoką, muzyką poważną, tak zwaną, czy klasyczną i muzyką chóralną również. Wszystkie te zespoły nie mają już teraz takiego, powiedzmy w cudzysłowie, wzięcia, jak to było pół wieku temu na przykład, prawda? I na przykładzie naszego chóru, no, jak ja zdawałem jako dziewięciolatek do naszego chóru w 65 roku, kandydatów do chóru było 210, ja bardzo dokładnie te liczby pamiętam, 210 na 15 miejsc, czyli no, to było 14 na jedno miejsce, prawda? W tej chwili to jest wyszukiwanie, wyławianie zdolnych chłopaków w szkołach poznańskich, w parafiach. No, szukamy we wszystkich środowiskach tam, gdzie młodzież jest jakby no, dostępna, prawda, dla nas. No, jest to o wiele, o wiele trudniejsze. Ja pod tym względem zazdroszczę bardzo profesorowi Stuligroszowi, który zawsze miał za drzwiami, jak to się mówi, całą grupę chętnych śpiewaków. Teraz tego już nie ma. No, dzięki Bogu, na szczęście jakoś co roku zbierzemy grupę chłopców muzykalnych, bo Bycie muzykalnym to jest jeden warunek, prawda, ale potem, żeby jeszcze chcieli podjąć trud, bo to jest trud śpiewania w chórze i przychodzenia 3 razy na próby. Dla rodziców jest to opracowanie całej logistyki rodzinnej, prawda, dowożenie, odbieranie. Takie wyjazdy jak wyjazd do Kołobrzegu na przykład, no to trzeba było wcześniej rano wstać, żeby o tej 8 być na zbiórce, o północy będą rodzice nas odbierali z kolei w Poznaniu, więc no to jest szereg problemów. Ale no, śpiewanie w ogóle, a śpiewanie w chórze to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra rzecz. Od strony muzycznej zaczynając, poznawanie całej literatury, ogromnej części przynajmniej tej literatury muzycznej, rozwijanie swojej wrażliwości, wrażliwości na melodię, na harmonię, na wspólny rytm, na synchronizację, na oddech. To są te czysto muzyczne, ale oprócz tego tych małych chłopaków uczymy na naszych próbach też takiej odpowiedzialności za wspólną pracę, bo oni wiedzą, że jeżeli jeden się pomyli, to się pomyliła cała grupa sopranów na przykład, prawda? Albo jeden chłopak śpiewa nieczysto, grupa śpiewa nieczysto. Prawda? To samo co w orkiestrach, prawda? Jeden skrzypek z 12 zagra nie to, co trzeba i no, trzeba powtarzać, trzeba ćwiczyć, prawda? Więc to jest cały, oni się uczą samodzielności. Znowu taki wyjazd jak dzisiejszy, no krótki, jednodniowy, prawda, bo mamy dłuższe wyjazdy też przecież, ale taki nawet krótki, jednodniowy. Oni muszą się zorganizować, zabrać wszystkie stroje, nuty, rzeczy do przebrania, coś tam do jedzenia, do picia. Oni muszą też nad tym panować, więc to dla chłopaków jest też naprawdę fajna szkoła życia. Wiem, bo sam śpiewałem, wiem, bo mój syn śpiewał i wielu, wielu naszych tutaj kolegów też ma te...
Zapytałem trochę prowokacyjnie o ten wpływ na kulturę, bo z drugiej strony to też przecież doskonale obserwowane, środowiska melomańskie uwielbiają muzykę chóralną, a szczególnie chóry dziecięce, chłopięce. To mówi się, że to anioły przyjechały do Kołobrzegu i sfrunęły do katedry i wydobywają z siebie te dźwięki. Więc jak pan patrzy na ten obraz kultury, jeszcze nawiążę do tej pierwszej tezy, że chóralistyka jest w niszy, ale no nadal wpływa w sposób wiodący na kulturę. Jeszcze jakby pan nawiązał do początków chóru, bo przecież to kształtowanie polskości, patriotyzmu, religijności, komunizm później powiedzmy, czyli też no, nie byliście ulubieńcami ustroju minionego.
Mhm. Zgadza się, zgadza się.
Proszę to jakoś spróbować.
Więc po kolei to, co pan mówi o tym wpływie i na kulturę, bo my tworzymy tę kulturę wysoką, no my śpiewamy utwory w większości, które powstały Wiele lat temu, kilka wieków temu, które są cały czas wykonywane, bo przecież muzyka Bacha, Händla, Mozarta, Schuberta, Mendelssohna była zawsze wykonywana i będzie wykonywana do końca świata i jeden dzień dłużej, jak to się mówi, w odróżnieniu od jakichś tam sezonowych, jednosezonowych mód w muzyce rozrywkowej. To jest jedno. Chór jest najłatwiejszym jakby sposobem dostępu do tej muzyki, do aktywnego dostępu, do wykonywania tej muzyki, bo no, nie trzeba takich studiów jak instrumentaliści, którzy no, żeby być pełnoprawnym instrumentalistą, to 17 lat chodzą do szkół, ćwiczą i dopiero wtedy są profesjonalistami. W chórze jest to łatwiejsze. Nasz chór, ja to często powtarzam, jest taką alternatywą dla chłopaków czy dla rodziców, którzy mają muzykalnych synów, ale nie przewidują, nie wiążą z muzyką ich przyszłości zawodowej, prawda? Więc jest to jakaś szansa na obcowanie z muzyką, na poznanie tej muzyki tak dogłębnie, bo dopiero jak się samemu zaśpiewa, wykona, to człowiek, znam mszę koronacyjną Mozarta, bo ją śpiewałem kilka razy, prawda? I potem z tych naszych chórzystów, którzy potem idą w różne strony zawodowe, najróżniejsze, prawda? Wyrastają szeregi melomanów, którzy mają potrzebę obcowania z muzyką, chodzą na koncerty filharmoniczne, chodzą na koncerty kameralne, muzyki dawnej, do opery, prawda? Oni tworzą te szeregi tych melomanów, prawda? A jeśli chodzi o historię naszego chóru, to krótko powiem, no chór powstał jesienią 1939 roku. To był początek okupacji niemieckiej. Poznański chór katedralny został zdelegalizowany. Ksiądz Wacław Gieburowski, który był dyrygentem, słynnym dyrygentem, chór był wówczas katedralny, słynny w całej Europie, został aresztowany, wywieziony z Poznania. I dziewiętnastolatek, no młody, przez młokość, 19 lat, co to jest, prawda? Młody Stefan Stuligrosz zebrał grupę tych śpiewaków, którzy tam gdzieś rozproszeni się w Poznaniu znajdowali i zaczął z nimi konspiracyjne próby. Zaczęli śpiewać w dwóch dostępnych dla Polaków kościołach poznańskich. Tak zaczęła się ta cała historia i ta sława poznańskich słowików, bo już wtedy zaczęto nazywać poznańskimi słowikami nasz zespół. Po wojnie oczywiście wyzwolenie, ogromny entuzjazm, zapał do wszelkiej pracy, do wszelkiej działalności, która była przez 6 lat prawie Zakazana, więc całe mnóstwo ludzi się garnęło do chóru. W którymś momencie chór miał 150 śpiewaków. Stuligrosz powiedział, to jest za dużo, bo to już jest za wielka masa, ona już jest mało mobilna artystycznie, więc zmniejszył ten zespół do 87 śpiewaków. I kolejny etap, rok 1950, kiedy władze komunistyczne rozwiązały wszystkie zespoły, wszystkie instytucje związane z Kościołem, a nasz chór na początku po wojnie był jako chór właściwie kościelny imienia księdza Wacława Gieburowskiego. I wtedy dyrektor Zdzisław Śliwiński, dyrektor Filharmonii Poznańskiej, zaproponował Stefanowi Stuligroszowi, że nasz chór przejdzie pod skrzydła Filharmonii Poznańskiej. Tak się stało w 1950 roku. W tym roku będziemy świętować 75. rocznicę naszego bycia w Filharmonii. Mówi pan o tych ciężkich czasach komunistycznych. No rzeczywiście Stefan Stuligrosz ze swoimi przekonaniami głęboko religijnymi, patriotycznymi, no nie był ulubieńcem tamtejszych władz. To się odbijało niejednokrotnie na naszej pracy, były odwoływane koncerty, jakiś inny zespół za nas jechał. Historia jest ogromna, bardzo długa, pełna nieoczekiwanych różnych sytuacji, zwrotów, ale również anegdot. Długo by o tym mówić.
Pożegnajmy się refleksją, bo to jest ważne, co pan myśli, co myślą chórzyści o przyszłości, o kulturze polskiej, o utrzymaniu tego korzenia, z którego wyrośliście.
No to jest bardzo ważne i to nam wszystkim bardzo na sercu leży, żeby jednak podtrzymywać tę tradycję. Ja osobiście jako dyrektor artystyczny obecny Poznańskich Słowików od już ponad 12 lat, już 13 sezon działamy po śmierci Stefana Stuligrosza. Staramy się kontynuować tę tradycję, robimy to bardzo, bardzo świadomie, zachowując w repertuarze cały szereg utworów, które były w repertuarze naszego chóru przez dziesięciolecia, te najbardziej wartościowe. No dzisiaj zaśpiewamy cały szereg kolęd w opracowaniu Stefana Stuligrosza, który no genialnie jako chórmistrz pracujący z tym chórem znał możliwości tego chóru, wiedział jak napisać, żeby to pięknie brzmiało i ciekawe było. Kontynuujemy tę tradycję wespół z dyrekcją Filharmonii Poznańskiej, która jako nasz zwierzchnik, nasz szef, mówię o dyrektorze Wojciechu Nentwigu, też nam zadaje pewne programy artystyczne, które każdego roku w każdym sezonie artystycznym musimy wykonać, więc to jest też taki element mobilizujący, ale przez to też budujemy właśnie ten nasz repertuar i ten profil chóru, który staramy się utrzymać cały czas.
Ktoś, kto słucha audycji, słucha ilustracji muzycznej z koncertu, zadaje sobie pytanie, na czym polega problem, żeby ten ruch chóralny w tej chwili zainicjować w kościołach, żeby przekonać ludzi do śpiewania, żeby zgromadzić środowisko. Może krótka refleksja już na ten temat, bo widzę, że czekają na maestro, tak?
Tak już czekają na mnie, <laughs> tak. To jest w ogóle problem ogólnoświatowy i wynika z tego, że świat się zmienia. Są inne to nasze życie. Tu bardzo długo by mówić o tym, co jest teraz. No widzimy na przykładzie naszych chłopaków, że oni też bardzo dużo czasu spędzają w telefonach, jakieś gry komputerowe, to ich pochłania. Wiadomo, że chłopak 10-12-letni wolałby być takim następnym Robertem Lewandowskim czy Cristiano Ronaldo, prawda? Więc na to chyba nie mamy specjalnie wielkiego wpływu, a no jest tak na całym świecie. Pomysł na to, przyjść na koncert chóru, Poznańskie Słowiki, posłuchać, jak to brzmi, co można głosami ludzkimi, nawet tych chłopaków 10-12-letnich, wyczarować, jaką piękną muzykę. I może to wtedy przekona ludzi do tego, żeby może spróbować u siebie w parafii, u siebie w Domu Kultury, tam gdziekolwiek, bo to bardzo zdrowe zajęcie, śpiewanie. Się pięknie oddycha, serce równomiernie pracuje, mózg dotleniony, no same plusy, naprawdę. Zapraszamy do śpiewania w chórach.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, udanego koncertu.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Będziemy się starali jak najpiękniej zaśpiewać dla Kołobrzegu.